Antologia czytań słów Boga Wszechmogącego.
Słowa Boże dla całego wszechświata. Rozdział dwadzieścia osiem. Gdy przybyłem z Syjonu, wszystko mnie wyczekiwało, a gdy wróciłem na Syjon, wszyscy ludzie mnie przywitali. W przychodzeniu i odchodzeniu wrogie mi rzeczy nigdy nie wstrzymywały moich kroków, a więc moje dzieło płynnie się posuwało. Dzisiaj, gdy przychodzę pośród wszelkiego stworzenia, wszystko wita mnie w milczeniu, głęboko przestraszone, że odejdę jeszcze raz i wycofam ich pomoc. Wszystko podąża za moim przewodnictwem i wszystko pilnuje kierunku, który wyznaczyła moja ręka. Słowa z moich ust udoskonaliły wiele stworzeń i skarciły wielu synów nieposłuszeństwa. Stąd wszyscy ludzie wpatrują się uważnie w moje słowa i pilnie słuchają wypowiedzi z moich ust, a są pełni obaw, żeby nie stracić tej dobrej okazji. Z tego właśnie powodu nadal przemawiałem, aby moje dzieło realizowało się szybciej, a tym sposobem, aby satysfakcjonujące warunki pojawiły się wcześniej na ziemi i naprawiły sceny spustoszenia na ziemi. Kiedy patrzę na niebo, jest to moment, gdy jeszcze raz zwracam się do ludzkości. Wszystkie krainy są natychmiast napełnione życiem. Pył już więcej nie unosi się w powietrzu, a błoto już więcej nie pokrywa ziemi. Moje oczy od razu promienieją, sprawiając, że ludzie z wszystkich krain patrzą na mnie i uciekają się do mnie. Pośród ludzi dzisiejszego świata, włączając tych wszystkich, którzy są obecni w moim domostwie, kto naprawdę ucieka się do mnie? Kto daje swe serce w zamian za cenę, którą zapłaciłem? Kto kiedykolwiek mieszkał spokojnie wewnątrz mojego domostwa? Kto kiedykolwiek naprawdę ofiarował siebie przede mną? Gdy przedstawiam wymagania człowiekowi, on natychmiast zamyka swój mały magazyn.
Gdy daję człowiekowi, on szybko otwiera swe usta, by chyłkiem przyjąć moje bogactwa, a w swym sercu często drży, głęboko przestraszony, że w odpowiedzi go zaatakuje. Tak oto usta człowieka są na pół otwarte i na pół zamknięte, a on nie jest zdolny do prawdziwej radości z bogactw, których udzielam. Nie potępiam łatwo człowieka, ale on zawsze bierze mnie za rękę i prosi mnie, bym go obdarzył miłosierdziem. Tylko gdy człowiek usilnie mnie prosi, ponownie obdarzam go miłosierdziem i daję mu najsurowsze słowa moich ust, takie, że on natychmiast czuje się zawstydzony, a będąc niezdolny do bezpośredniego przyjęcia mojego miłosierdzia, sprawia, że to inni mu je przekazują. Gdy człowiek dokładnie ujął wszystkie moje słowa, jego pozycja jest współmierna z moimi pragnieniami i jego błagania są owocne, a nie czcze albo daremne. Błogosławię te błagania ludzkości, które są szczere, a nie udawane. Działałem i przemawiałem przez całe wieki, lecz człowiek nigdy nie słyszał takich wypowiedzi, jakie wypowiadam dzisiaj, i nigdy nie smakował mojego majestatu oraz sądu. Choć niektórzy ludzie w świecie przeszłości słyszeli legendy o mnie, nikt nigdy naprawdę nie odkrył rozmiarów moich bogactw. Dzisiejsi ludzie wprawdzie słyszą słowa z moich ust, pozostają jednak nieświadomi, jak wiele tajemnic jest w moich ustach. Tak więc uważają, że moje usta są rogiem obfitości. Wszyscy ludzie pragną otrzymać coś z moich ust. Czy to będą sekrety państwa, czy tajemnice nieba, czy dynamizmy świata duchowego, czy cel ludzkości, wszyscy ludzie pragną otrzymać takie rzeczy.
Stąd, gdybym miał zgromadzić ludzi razem i opowiedzieć im historię, natychmiast powstaliby z ich łoża boleści, by słuchać mojej wersji. Zbyt wiele brakuje w człowieku. Potrzebuje on nie tylko suplementów diety, ale nawet bardziej wsparcia mentalnego i zaopatrzenia duchowego. Oto czego brakuje we wszystkich ludziach. Oto choroba wszystkich ludzi. Zapewniam lekarstwo na chorobę człowieka, aby osiągnąć lepsze skutki, aby wszystko przywrócić do zdrowia i aby dzięki mojemu lekarstwu mógł powrócić do normalności. Czy naprawdę nienawidzicie wielkiego czerwonego smoka? Czy naprawdę szczerze go nienawidzicie? Czemu pytałem was o to tak wiele razy? Czemu wciąż raz za razem zadaję wam to pytanie? Jaki obraz wielkiego czerwonego smoka jest w waszym sercu? Czy naprawdę został on usunięty? Czy naprawdę nie uważacie go za waszego ojca? Wszyscy ludzie powinni dostrzegać mój zamiar w moich pytaniach. Nie zadaję ich po to, by wywołać złość ludu, ani po to, by wzbudzić bunt pośród ludzi, ani po to, by człowiek mógł odnaleźć swoje wyjście, ale po to, by pozwolić wszystkim ludziom wyzwolić się z niewoli wielkiego czerwonego smoka. Lecz nikt nie powinien się niepokoić. Wszystkiego dokonają moje słowa. Żaden człowiek nie może uczestniczyć i żaden człowiek nie może wykonać dzieła, które ja zrealizuję. Oczyszczę powietrze wszystkich krain i wykorzenię wszelkie ślady demonów na ziemi. Rozpocząłem już i zacznę pierwszy krok mojego dzieła karcenia w miejscu przebywania wielkiego czerwonego smoka. Tak oto można dostrzec, że moje karcenie spadło na cały wszechświat i że wielki czerwony smok oraz wszelkie rodzaje duchów nieczystych nie będą w stanie uciec od mojego karcenia, ponieważ patrzę na wszystkie krainy.
Gdy moje dzieło na ziemi się dopełni, czyli gdy epoka sądu dobiegnie końca, formalnie skarcę wielkiego czerwonego smoka. Moi ludzie ujrzą moje sprawiedliwe karcenie wielkiego czerwonego smoka, wyleją chwałę z powodu mojej sprawiedliwości i będą na wieki wychwalać moje święte imię z powodu mojej sprawiedliwości. Odtąd formalnie będziecie wykonywali wasz obowiązek i formalnie będziecie mnie chwalili po wszystkich krainach na wieki wieków. Gdy epoka sądu osiągnie swój szczyt, nie będę się śpieszył, by zakończyć moje dzieło, ale włączę w nie dowód epoki karcenia i pozwolę, by wszyscy moi ludzie ujrzeli ten dowód. W tym zaś zrodzi się większy owoc. Tym dowodem są środki, za pomocą których karcę wielkiego czerwonego smoka, a sprawię, że moi ludzie będą go oglądali własnymi oczami, aby wiedzieli więcej o moim usposobieniu. Czas, w którym moi ludzie radują się ze mnie, jest wtedy, gdy wielki czerwony smok jest karcony. Sprawianie, że lud wielkiego czerwonego smoka powstaje i buntuje się przeciw niemu, jest moim planem i metodą, którą doskonalę moich ludzi. A jest to wielka okazja dla wszystkich moich ludzi, by wzrastać w życiu. Gdy jasny księżyc wschodzi, spokojna noc jest natychmiast zakłócona. Choć księżyc marnieje, człowiek jest w świetnym nastroju i spokojnie siedzi w świetle księżyca, podziwiając piękną scenę skąpaną w tym świetle. Człowiek nie może opisać swych uczuć. To jest jakby pragnął wrócić myślami do przeszłości, jakby pragnął popatrzeć w przyszłość, jakby radował się teraźniejszością. Uśmiech pojawia się na jego twarzy, a pośród przyjemnego powietrza przenika rześka woń. Gdy zaczyna wiać łagodny wiatr, człowiek wyczuwa mocny zapach i wydaje się nim odurzony, niezdolny, by się wybudzić.
To właśnie jest ten czas, gdy osobiście przyszedłem pośród człowieka, a człowiek ma wzmożone wyczucie tego mocnego aromatu i dzięki temu wszyscy ludzie żyją pośród tego zapachu. Jestem z człowiekiem w dobrych stosunkach. Żyje on w harmonii ze mną, nie odstępuje on od szacunku względem mnie. Już więcej nie przycinam braków człowieka. Już więcej nie ma zasmuconego wyglądu twarzy człowieka i śmierć już więcej nie grozi całej ludzkości. Dzisiaj posuwam się razem z człowiekiem ku epoce karcenia. Idę z nim ramię w ramię. Wykonuję moje dzieło, to znaczy rzucam mój pręt pośród człowieka, a spada on na to, co jest buntownicze w człowieku. W oczach człowieka mój pręt wydaje się mieć szczególne moce. Przychodzi na tych, którzy są moimi wrogami i łatwo ich nie oszczędza. Wśród wszystkich tych, którzy się mi sprzeciwiają, pręt wykonuje swą nieodzowną funkcję. Wszyscy ci, którzy są w moich rękach, wykonują swój obowiązek zgodnie z moim zamysłem, a nigdy nie zboczyli oni od moich pragnień, ani nie zmienili ich istoty. W rezultacie wody będą ryczeć, góry się zachwieją, wielkie rzeki zanikną. Człowiekowi będzie wreszcie dane się zmienić. Słońce się zaćmi, księżyc ściemnieje. Człowiek nie będzie więcej miał dni życia w pokoju. Już więcej nie będzie czasu spokoju na ziemi. Niebiosa nigdy więcej nie pozostaną spokojne oraz ciche i już nigdy więcej nie wytrzymają. Wszystko będzie odnowione i odzyska pierwotny wygląd. Wszystkie domostwa na ziemi zostaną rozdarte, a wszystkie narody na ziemi rozdzielone. Odejdą w zapomnienie dni zjednoczenia męża i żony. Matka z synem już więcej się nie spotka. Nigdy więcej nie będzie też spotkania ojca z córką. Zetrę na proch wszystko, co dawniej było na ziemi. Nie daję ludziom okazji uwalniania swych uczuć, ponieważ ja jestem bez uczuć i zacząłem w najwyższym stopniu nienawidzić uczuć ludzi.
To z powodu uczuć pomiędzy ludźmi zostałem odsunięty na bok i w ten sposób stałem się inny w ich oczach. To z powodu uczuć między ludźmi zostałem zapomniany. To z powodu uczuć człowieka łapie on okazję dostrzegania swego sumienia. To z powodu uczuć człowieka jest on zawsze znużony moim karceniem. To z powodu uczuć człowieka nazywa mnie on nieuczciwym i niesprawiedliwym oraz mówi, że nie zwracam uwagi na ludzkie uczucia w moim traktowaniu. Czy także mam krewnych na ziemi? Kto kiedykolwiek pracował tak jak ja, dniem i nocą, bez myślenia o jedzeniu czy spaniu, ze względu na cały mój plan zarządzania? Jak człowiek mógłby być porównywany z Bogiem? Jak mógłby być zgodny z Bogiem? Jak mógłby Bóg, który stwarza, być tego samego rodzaju co człowiek, który jest stworzony? Jak mógłbym zawsze żyć i działać wraz z człowiekiem na ziemi? Kto niepokoi się o moje serce? Czy modlitwy człowieka? Raz zgodziłem się dołączyć do człowieka i pójść razem z nim. I tak, do dzisiaj człowiek żyje w mojej opiece i ochronie. Ale czy kiedykolwiek nadejdzie ten dzień, w którym człowiek będzie mógł oddzielić się od mojej opieki? Choć człowiek nigdy nie obarczał się troską o moje serce, kto może przeżyć na ziemi bez światła? Jedynie dzięki mojemu błogosławieństwu człowiek żyje aż do dzisiaj.